Tabletki antykoncepcyjne przyjmujemy tak długo, jak jest to konieczne. To znaczy, jeżeli przyjmujemy je celem antykoncepcji, to do momentu, kiedy nie podejmie Pani decyzji o zajściu w ciążę, czyli wtedy odstawiamy lek i w następnym cyklu po odstawieniu antykoncepcji można już zacząć starania o ciążę, oczywiście po uprzednim przyjmowaniu kwasu foliowego. Natomiast jeżeli Pani przyjmuje leki antykoncepcyjne celem regulacji nieprawidłowych krwawień miesięcznych i nieregularnych cykli, to przyjmujemy leki tak długo, aż uzyskamy efekt terapeutyczny, albo wtedy, kiedy Pani zdecyduje, że chciałaby Pani zajść w ciążę. Tak naprawdę nie ma granicy długości przyjmowania takich leków, natomiast są badania, że przy przyjmowaniu leku minimum przez 5 lat zmniejsza się znacznie ryzyko wystąpienia raka jajnika, także jest wiele korzyści z przyjmowania antykoncepcji poza efektami leczniczymi i antykoncepcyjnymi.